Kochany, widzisz, nic nie mówię.
Pan synem mógłby być mojej mamy?
Tak? A co, moda?
A pan sześćdziesiąty który rocznik?
Trzeci?
A mama pięćdziesiąty szósty.
To mało młodszy ode mnie.
To co, co pan?
To synem nie mógłbyś być, Krzysiek, bo mama pięćdziesiąty szósty rok, dziewięć lat,
Pan młodszy od mamy. To co mama dziewięć lat by musiała mieć, żeby pana urodzić?
Czekaj, czekaj, czekaj.
w wieku dziewięciu lat nie mogła cię urodzić.
Jak pan większy od mamy mojej, w dziewię- jak miała dziewięć lat. To taki...
No nie mogła cię urodzić mama jego, jak dziewięć lat miała. dziewięć lat starsza od ciebie jest tylko.
Mama?
Jego, no.
No, ja moje synem mógłby być mamy.
No to nie mógłbyś jej synem być, bo miałaby dziewięć lat.
To ja starszy czy mama jego starsza? Ja już nie rozumiem.
Nie, mama starsza o dziewięć lat od ciebie jest.
O, no.
O dziewięć lat tylko.
To by musiała być o...
A,
Musiałaby być o osiemnaście lat starsza co najmniej, żebyś cię urodzić.
a nie mogła mama wcześniej wyjść za mąż?
w dziewięciu latach?
Mogła wyjść wcześniej za mąż, ale nie mogła cię urodzić mając dziewięć lat. Nie mogła urodzić dziecka. Dziewięciolatka. No nie mogła, no.
Przepraszam bardzo.
Znaczy mogła teoretycznie,
No, no to różnie bywa, no ale...
ale raczej to nie w, tej, nie w tym przypadku.
Przepraszam bardzo. A, a czy nie ma wcześniaków? Albo opóźnionych?
Są, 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 ale, ale nie, że dziewięciolatka cię urodziła mama twoja, Krzyśka, Mariusz?
Nie ma? Nie ma?
O czym my gadamy, kurna, no.
Właśnie za, zaraz to wyjaśnimy.
<laughs> Co, co mama, mama się wypowie się.
O, o, urodze, o urodzeniach. O urodzeniach gadamy.
Kto, kto zadzwoni do mamy mojej?
Ty!
Nie, nie dzwońmy do mamy.
I się, i się wypowie, czy urodziła pana, czy nie.
Dobra.
Ale pan twierdzi, że mogła urodzić?
Eee,
Że teoretycznie istnieje taka możliwość. Tak, no powiedział, że wcześniaki są, no.
a co, nie ma wcześniaków?
Są. Są.
Nie ma?
No są.
No.
Owsiak ratuje.
No.
Te inkubatory.
On tak, wiesz, kupuje inkubatory jak ksiądz przy ołtarzu.
Tak.
Wiesz, to jest złodziej, zdrajca i więcej nic.
Ale zbiera pieniądze. No.
To jest drugi Putin, który morduje Ukraińców.
No.
Kto?
Ludzie...
Owsiak.
Putin!
Putin.
Putin i Owsiak.
A co pan Owsiaka chce teraz?
Mor- morduje dzieci.
Tak. Ty mnie pokaż, pokaż mnie ten Mariusz.
Nienarodzone. Bo biegał z tym, z piorunkiem.
Co?
Popierał strajk kobiet.
Co zrobił Mar ten e, Owsiak?
<laughs> Owsiak?
Powiedzcie mi, obydwa.
Co, co zrobił?
Co?
Proszę, proszę pana, fundacja, fundacja dużo sprzętu kupiła.
Myślicie, ale czekaj. Czekaj.
No.
Poza tym
Taka wała.
O.
nawet karetkę widziałem.
Taka wała. Wiesz, co one robią? Czy ty człowiek normalny, czy nie? Bo ja wiem, co on robi. Ja mam artykuły o nim. Wiesz?
I co się dzieje?
Poczytaj artykuł, a wtedy będziesz wiedzieć.
Aj, ja, ja uważam, że...
Tak. Bo ja już prędzej wywąchałem jego. Owsiaczka. Wiesz?
Ale pan mówi o którym Owsiaku? O, tej, o tym Krzysztofie, co pan mówi na niego Owsiak?
Nie, o prawdziwym. Jerzym.
To proszę pana,
O Jerzym. Mówię.
Wiesz jak on, e, oglądałeś program Maryś, jak skakał po stołach w telewizorze, pokazywał i wariata udawał? Psychicznie, psychicznie chorego człowieka?
Tak, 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 że pieniądze gdzie ukrywa.
Tak.
Że w puszkach, no. No.
Zajedź do, do Krakowa, zajedź do Legnicy, zajedź do e, gdzie inne miejsce.
No.
On tylko ma pałacyki dla swoich rodzin. Tak.
Fundacji!
Nieprawda, proszę pana.
A.
Pałace to ma król Maroka. Pięć pałaców chyba ma.
A.
No.
A jakie tu pałacyki?
Bo ty razem pomagałeś zbierać. Tak jak, e, tak jak Owsiak z Gliniany pomagał.
Ale pan bierze z nim...
O!
Dobra, proszę pana.
Dlaczego te, na tego Owsiak nazywają? N- nazywają Owsiak?
Ja, ja proszę pana, idę chyba w takim razie, bo pan z niczego zarzuty jeszcze teraz wobec Owsiaka kieruje.
Bo pomagał zbierać. Ech.
Yy, tak jak wobec mnie i biura, proszę pana.
Dobra, już o tym nie gadajmy.
Nie gadajmy.
A, o, a to o czym teraz?
No.